Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie. Mamy poniedziałek, jest 8:30. No i mam nadzieję, że teraz już będzie tak przez jakiś czas, że o 8:30 będzie pierwszy filmik, bo jestem już na urlopie, jestem mega zadowolony, więc lecimy pierwszy odcinek na moim urlopie i będzie to saszetkowy pojedynek Pogba, Neymar. To był najwyżej lajkowany pojedynek pod ostatnim saszetkowym pojedynku, także piszcie w komentarzu, jaki ma być kolejny. No i najczęściej powtarzający się bądź najczęściej lajkowany znajdzie się w kolejnym odcinku. Ale dobra, teraz lecimy pojedynek Pogba, Neymar. Ja tu się jeszcze oczywiście pobawię saszetkami. Dobra, tu są trzy. I niech będą tutaj trzy jeszcze z Champions League. Muszę sobie zakupić jakieś inne jeszcze saszetki. Ale dobra, bawimy się. Może coś fajnego mi się tutaj trafi. Muszę w ogóle sprawdzić, co mi tam brakuje. W ogóle jutro. <laughs> W ogóle następny odcinek to będzie, a zresztą zobaczycie, bo muszę ogarnąć ten cały bałagan, który tutaj mam, więc zobaczycie, jak to wyglądało, jak to wygląda po moich ostatnich unboxingach, więc taki odcinek dzisiaj Wam zrobię. Będziemy sobie razem sprzątać, jestem na urlopie, a muszę zrobić porządek, bo już Żanka się trochę denerwuje. Dobra. Zresztą zobaczycie czemu, <laughs> bo już taki bałagan mi się tutaj zrobił, zresztą zobaczycie. Dobra, teraz się bawimy Otamendi na początek. Karta specjalna będzie bodajże tutaj. No i lecimy. Muszę Wam jeszcze FIFA nagrać, mobile. I co my tu mamy? Goal King Aguero. Sergio Aguero. Sergio, nie wiem, jak ktoś tam czyta to imię. Nieważne. To jakoś grubo coś mi się wydaje. Lecimy teraz z saszetką od Neymara. I zobaczymy, jak to tu jest poukładane. <laughs> Nigdy nie pamiętam. Chyba tak. A zresztą nieważne. Tu jest przecież, chodzi tylko i wyłącznie o zabawę. Czekajcie, ja sobie przeliczę. Raz, dwa. Mamy Tottenham. Nie no, jest 6. To nie wiem, czemu mi się wydawało, że jest więcej. Insigne, Vormer i Swa. Jak co? Jak się go czyta? Schwab? Nie wiem. Możecie napisać w komentarzu. O, także tutaj słabiutko. Było tylko logo. Dobra. Lecimy teraz kolejna saszetka Pogby. Zobaczymy, co tam Pogba będzie miał ciekawego. A, tak. Niepotrzebne. Bodajże tu już chyba z Tottenhamu tu ktoś będzie. Ale zaraz zobaczymy. I jedziemy. Jakiegoś giveawaya muszę zrobić wam losowanie. Tu chyba będzie coś fajnego. Sanchez tam wcześniej był, Callejon, Quaresma, a tutaj jest Man of the Match.
Ali. No chodź. Żanka się czai tam za tymi drzwiami. Już?
No.
A, Sofcia. Dobra, lecimy z Neymarem. Ja już kończę.
Dobrze.
Tylko na razie jeszcze bez głosu tam, dobra? W tym telewizorze. Zaraz zrobimy. Możesz pościelić. A, bo wy nie wiecie, bo jest 8:30 poniedziałek, ale ja w ogóle ten filmik nagrywam w niedzielę wieczorem. Co nie? A Żancia nie odpowiada, wstydzi się. A mieliśmy filmy nagrać dla was. Bayer Leverkusen. Znowu logo. I tutaj nic. Kiedy coś nagramy?
Co?
Mieliśmy dzisiaj nagrać, ale nie mieliśmy za bardzo czasu.
Nie było czasu, Seba się kłócił cały wieczór.
Nie kłóciłem się, cicho. Dobra, ostatnia z Pogbą. A w ogóle w telewizji leci program o jakiejś kobiecie, która waży pół tony. To jest niesamowite. Znaczy niesamowite, że w ogóle nie chce mi się wierzyć. Co nie?
No.
Alaba. I tu będzie ktoś, już widzę, że z Realu Madryt. Tu jest Schmeichel i Marcelo. Marcelo, przestań skrzypieć tym łóżkiem. Oj, tu jeszcze będzie ktoś. I tu jeszcze jest duo. Forward duo. Aubameyang i Reus z Borussii Dortmund. No to 4. A Neymar słabiutko, bo tylko 2 razy logo. Ale jeszcze tutaj jedna jest saszetka, więc może tutaj będzie jakaś limitka. Fajnie by było. Ciekawe w ogóle, jaka mi się trafi. Pewnie ten Müller. Chyba będzie tak. I jest Philipp Lahm. Coś mi nie idzie tu układanie tutaj. Nie wiem, jak te karty są tutaj, te specjalne. Tu jest specjalna <laughs> Defensive Duo z Leicesteru City. No i to chyba byłoby na tyle. I tu nie ma już nic. O, Żancia już przysypia. Dobra. No to moim zdaniem wygrał tutaj Pogba. Były 4 karty specjalne. Man of the Match, Goal King, Marcelo i Forward Duo 4. A Neymar miał tylko 3. 2 razy logo i jeden raz Defensive Duo. No ale oczywiście możecie napisać w komentarzu, kto waszym zdaniem wygrał. Dobra, to było na tyle. Ja was pozdrawiam serdecznie. Życzę wam miłego dnia i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Pa, pa!